Cześć, z tej strony Hubson. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku taki luźny odcinek, przyszła paczka, jak widzicie, z Azteko. To jest sklep w Warszawie. No i postanowiłem, że zrobię unboxing. Zamówiłem sobie kulki, trochę parakordu, gaz i chciałem wam pokazać, jak wygląda taka paczka generalnie, jak oni to pakują, w jaki sposób jest to wszystko zapakowane, zabezpieczone i wydaje mi się, że nie ma sensu już dłużej gadać. No i teraz przejdźmy sobie do otwarcia. No i teraz przechodzimy już sobie do otwarcia naszej paczuchy. Tu mam taki karambicik. Uwaga, otwieramy, rozcinamy folię. Kurier płakał, jak pakował. Jak widzicie, jest to dosyć mocno właśnie streczem czarnym zapakowane, więc sobie odcinamy tą etykietę z Azteko. Mamy karton. Jesteśmy w lesie, ale spokojnie. Wszystkie śmieci ze sobą zabiorę, żeby nikt się w komentarzach do mnie nie przypruł. Sobie odkładamy na bok i mamy teraz już karton zabezpieczony taśmą. Karton jest dosyć solidnie złożony, ale <laughs> widzę, że chyba trochę z odzysku ten karton, ale to mniejsze. Jak widzicie, tutaj jest dużo folii bąbelkowej. Naprawdę fajnie, że to tak zabezpieczyli. I tutaj co mamy zamówione? Mamy kuleczki specny Armscore 0,25 kilogram, czyli idąc szybką matematyką 4000 kulek do mojej MP5, bo aktualnie tylko tą repliką dysponuję. Zobaczymy, jak te kulki będą w ogóle się sprawować, bo pierwszy raz je kupiłem. Także to sobie odłożymy na boczek. Dalej. Coś tam urwało, więc po prostu nagrywamy dalej. Małe problemy techniczne. Rocketsy 0,2 3000 i takich kuleczek mamy dwie butelki, czyli mamy 6000. To są kulki do mojej Cymki 127, ponieważ ja bardzo lubię sobie z niej nawet do celi postrzelać, tak for fun. Także tak. Tutaj parakord jest w takiej fajnej, dużej samarce. To mi się podoba, sposób tego zapakowania. Każdego z tego parakordu jest po 3 metry. Jest biały, szary oraz multiciapa tak zwana. Dalej gaz 800 ml, Protech do moich gaziaków, czyli do mojej beretki M9 STTI, którą macie film o niej na kanale, oraz do Colta, o którym film też jest na kanale. Także taki gaz 800 ml, duży, powinien na długo starczyć.
I klamerki do bransoletek, które ostatnio znowu złapałem zajawkę, znowu zacząłem robić te bransoletki. No i po prostu potrzebne mi było, kupiłem sobie 10. Także tak. Tutaj znowu dalej jeszcze folia bąbelkowa, to już nieważne. No i oczywiście paragon z tutaj z jakąś gwarancją czy coś takiego. No i karton pusty, tak? Także no to by było w sumie na tyle w tej paczce. No, także to są wszystkie produkty, które zamówiłem. Tak jak żeście widzieli. Karton już jest zebrany, wszystkie folie tutaj bąbelkowe oraz stretch są zapakowane do kartonu. Zostanie to wrzucone do śmieci. Oczywiście pamiętajcie o segregacji. Jeśli chodzi o ocenę sklepu, jak paczka została zapakowana, mi się wydaje, że takie solidne 10 na 10 mogę dać. Było sporo tej folii bąbelkowej, pomimo tego, że uważam, że jedyne co zasługiwało tutaj na zabezpieczenie takie mocne, to był właśnie ten gazik. Także no to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę oraz jakiegoś subika. Piszcie komentarze i piszcie pytania do airsoftowego Q&A, bo mam nadzieję, że następny odcinek już niedługo uda mi się nagrać, bo będę miał wystarczająco pytań. Także do następnej wymiany kompozytu. Cześć!